Siemano mordeczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w dość nietypowym miejscu. Nie zdradzę jeszcze za dużo szczegółów, ale no nadeszły ogromne zmiany. Mam nadzieję, że pogłos nie będzie Was drażnił na tym odcinku, chociaż mikrofon mam dość blisko. Myślę, że nie będzie źle. Słuchajcie, dzisiaj temat dotyczy pająków, które są postrachem na całym świecie. Dlaczego? Dlatego, że przewijają się na shortsach, na TikTokach, wszędzie. Postrach Australii. Wielkie, przepotężne, ogromne jak szczota pająki. Dlaczego wszyscy się ich boją i co to są w ogóle za pająki? Na czym to wszystko polega? O tym dowiemy się już w dzisiejszym odcinku. Także intro i zapraszam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam przygotowane dwa bardzo charakterystyczne, bardzo specyficzne pająki. Nazywają się one Holconia murrayensis. Holconie to są właśnie te pająki, które widnieją wszędzie na internecie i robią milionowe wyświetlenia. To przed nimi właśnie każdy telepie portami, gdy słyszy słowo Australia. Czy są takie straszne? Jak dużą krzywdę mogą nam wyrządzić? Już Wam opowiadam. Holconie to są jedne z moich ulubionych pająków i już pojawiły się u mnie na odcinkach. Dlaczego ludzie się ich boją? Pytanie brzmi, dlaczego w ogóle ludzie boją się pająków? Akurat holconie, na dzisiejszym przykładzie, czyli Holconia murrayensis, są to pająki, które są totalnie niegroźne. Nie zagrażają niczym człowiekowi, są to pająki, które nie są agresywne. Może są sztuki, które są, natomiast ogólnie nie są to pająki, których powinniśmy się obawiać. I każdy, kto jest w miarę ogarnięty, wie, że są to pająki, które po prostu nie robią krzywdy. To jest akurat samica, która jest w ciąży, już Wam mogę powiedzieć. Są to pająki niezbyt popularne w hodowlach. Mm, no i się zesrała. Trudno, zaraz to ogarnę. Nie są one szczególnie popularne w hodowlach, dlatego że niewiele osób zajmuje się rozmnażaniem pająków tak zwanych właściwych. A właśnie holconie należą do pająków właściwych, ale są to dokładnie te pająki, które właśnie mamy w internecie. Pająki właściwe nie żyją tak długo jak na przykład ptaszniki, stąd też nie każdy się nimi chce zajmować. A co do karmienia i warunków, słuchajcie, w przypadku Holconii murrayensis tu jest akurat samiec, to jest subadult, czyli prawie dorosły samiec. E, jeszcze ma nie do końca wykształcone e, bulbusy, są już tak, ma już bulbusy, ale powiedzmy nie do końca takie, jak powinny być u dorosłego, dlatego jest to subadult. Warto powiedzieć, że maluchy możecie dostać już na naszym sklepie JungleBarn. Nigdzie indziej w internecie nie dostaniecie tych pająków, tylko u nas na jungle barn kropka p l.
Wpisujecie sobie holconia, bądź wchodzicie w zakładkę zwierzaki, będziecie mieli ofertę i do zakupienia już są specjalnie dla Was. Nie było to łatwe, ale udało się. Tak jak obiecaliśmy, wchodzimy już też w zwierzęta małymi kroczkami, ale z ogromnym rozmachem. Jak widzicie, holkonie są już dostępne w stadium L jeden i niech to Was nie zrazi, bo są to pająki właściwe i naprawdę szybko rosną. I właśnie do tego chciałem przejść. Pająki właściwe możemy karmić, powinniśmy karmić dużo częściej niż ptaszniki. Pająki właściwe można karmić praktycznie codziennie, co drugi dzień. Bardzo chętnie jedzą, świetnie atakują i znakomicie rosną. Ile żyje, może się zastanawiacie, bo tak jak ptaszniki mogą dożyć sobie, nie wiem, dwadzieścia lat, tak właśnie pająki właściwe typu Holconia murrayensis żyją około dwa lata, więc nie jest to, nie jest to taki długi żywot jak na pająka, ale jak na pająka właściwego jest taki, powiedzmy, średni. Pająki właściwe nie żyją tak długo jak ptaszniki, więc nie ma co liczyć, że będzie u nas żył naście lat. Niestety, żyje on około dwa trzy lata i tak żywot się kończy. Na pewno trzeba uważać na ich prędkość. Są to pająki, które są strasznie szybkie. Może teraz się nie wydają, ale to dlatego, że on nie jest szczególnie zestresowany. Ale są to pająki, które naprawdę potrafią się teleportować, więc na pewno trzeba uważać przy wyjmowaniu. Nie chodzi o właśnie ich agresję, a o ich prędkość. Jeśli ich nie zestresujemy, to pajączki będą sobie normalnie, o, normalnie chodzić i będzie ok. Ale jak się zestresuje, naprawdę taki pająk potrafi zapier... Na pewno trzeba to sobie wziąć pod uwagę. Czy te pająki skaczą i tak dalej? Jak najbardziej. Potrafią skoczyć, potrafią robić wszystko, co związane jest z prędkością, zasuwają po ścianach. Wracę już do siebie. Jak chcecie poszukać sobie w internecie filmików z tymi pająkami w naturze, one tam nazywają się huntsman Spiders. Huntsman Spiders, pod tą nazwą znajdziemy tą rodzinę pająków, e, czyli to może nie będą dokładnie Holconia murrayensis, ale to jest mniej więcej, to są właśnie te pająki. Część z Was na pewno widząc tego pająka sobie myśli, o ja pierdolę, jakie obrzydlistwo. Poniekąd jest tak. Są to pająki, które na pewno wzbudzają mieszane uczucia. Nie są to pająki, że tak powiem, gdzieś tam zarażające nas swoim kolorem, urokiem i tak dalej. Są to pająki bardzo specyficzne, ale ja po prostu je uwielbiam. I ja dostałem pierwszą holkonię od Adriana ze Spider Lublin. Dziękuję Ci bardzo, Adrian, to był zajebiście trafiony prezent. Niestety ona była już dorosła, więc no spodziewałem się, że odejdzie. Na szczęście teraz mogę się z Wami podzielić nawet maluszkami Holconii murrayensis, więc wbijajcie do nas na sklep i kupujcie, bo serio są to pająki, które jak chodzi o wymagania są banalne. Wilgotność, totalnie nie zwracamy na to uwagi, dlatego że nie możemy ich podlewać. Pająków właściwych ogólnie nie chcę rzucić, że wszystkich, bo nie wiem, natomiast na przykładzie murrayensis tych oto holkonii Nie podlewamy ich, a całą wodę, jakiej potrzebują, pobierają tylko i wyłącznie z pokarmu. Więc zapominamy totalnie o wszelakim zraszaniu, o podlewaniu podłoża i tak dalej. Nic z tych rzeczy, nic. Tylko i wyłącznie karmienie. To w zasadzie byłoby tyle, jak chodzi o utrzymanie tych pająków. Brzmi banalnie, jest banalne. To jest naprawdę świetne, jedyna wada tych pająków, spora, według mnie, to jest właśnie ta długość, długość życia, bo jednak dohodujesz sobie holkonię do pokaźnych rozmiarów, no a ona niestety niedługo ci padnie. Dwa lata to nie jest długo, ale z drugiej strony nie jest też tak krótko. No uważam, że każdy, kto lubi pająki, bądź chce polubić pająki, musi mieć holkonię. Jak widzicie, biorę je na ręce, nie okazują agresji, nie uciekają. Są to specyficzne pająki, ale są niesamowicie charakterystyczne. Naprawdę dla mnie to jest taka ikona, chociażby to, że wpisujecie sobie Huntsman Spiders w internecie i macie takich holkoni bądź podobnych od zapierdo wszędzie. To przed tym piszczą wszyscy po prostu, jak się mówi Australia, wielkie pająki, to właśnie to są te pająki. O, czyści sobie helicerki wariacik. Ta samica, spójrzcie sobie, porównajcie sobie tą samicę i tego samca. No chyba widać różnicę, co? W odwłokach. Widać ewidentnie, że ona jest w ciąży, więc e, nie telepmy nią za mocno. Niech sobie tutaj odpoczywa. Samiec zdecydowanie jest drobniejszy, żwawy, no jak widzicie, i tym się właśnie odróżnia. To zdecydowanie jest wielkość, wielkość i taka właśnie nabitość. Ta samica akurat jest wyjątkowo nabita, bo jest w ciąży, ale samice ogólnie te odwłoki mają takie, że tak powiem, puszyste. No i nawet od nóża widać, że są grubsze u samicy, nie? Rozmiarowo jest różnica. Maluchy są w stadium L jeden, czeka ich jeszcze jedno karmienie, więc jeżeli zamówicie sobie już teraz pajączka bądź pajączki, bo fajnie było, fajnie było trafić na pewno na samicę. Tak jak ja bym zrobił, kupiłbym na przykład trzy sztuki, żeby gdzieś tam trafiła się samica, bo to jest zawsze, zawsze lepiej. Tak czy siak, wysyłka będzie prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, po pierwsze ze względu na warunki pogodowe, bo jest u nas naprawdę jest za zimno, żeby wysłać te pająki, a wiemy, że już w przyszłym tygodniu będzie lepiej, a po drugie, że właśnie czeka ich to jeszcze jedno karmienie, zanim znajdą się w nowych domkach. Ale jestem pewny, że każdy, kto nabędzie tego pająka, będzie totalnie zajarany tym tematem, bo serio, odkąd ja dostałem pierwszą holkonię, nie wyobrażam sobie nie mieć jej u siebie na hodowli. To jest w ogóle jeden z moich ulubionych pająków, dlatego bardzo zależało mi, żeby mieć go na sklepie. No i na szczęście udało się już razem z Bernim. Jesteśmy mega zajarani, że możemy go wprowadzić specjalnie dla Was, szczególnie, że no w tym temacie nie mamy żadnej konkurencji, bo nikt w tym momencie nie ma tego na sprzedaż. Tylko u nas na sklepie. Także mam nadzieję, że przemyślicie temat i zaopatrzycie się w coś takiego i koniecznie, jeżeli już kupicie, do, dojdzie do Was paka, wrzućcie to na Instagrama, oznaczcie Adiego czy Berniego Snake Barn, obojętne, możecie nas obu, że dotarła do Was paczka i że jesteście właśnie w posiadaniu e, takich pajączków. Zdradzę Wam oczywiście, że do tych zamówień na Holconie będą dodawane wlepy. Także uważam, że spoko, bo do tej pory do zamówień nie dodawaliśmy wlep, a w tym momencie na Holconie Będą wlepy, a jakie to wam nie powiem, ale będą. Kolejna ważna rzecz, słuchajcie, mordeczki. dwunastego marzec, Gliwice, pojawię się na tych targach. Jestem zajebiście zajarany, ponieważ znowu w porozumieniu ze Spider Lublin, no i oczywiście organizatorem, jest dla was konkurs. Ze strony organizatora do wygrania jest pięć wejściówek, od mojej strony do wygrania jest pięć holkoni. Tak, to nie żart, faktycznie tak jest. Postanowiliśmy razem z Berdim, że dorzucimy do konkursu pięć holkoni, czyli do wygrania jest już dla pięciu osób wejściówka, holkonia i od strony Adiego sto złotych do wydania u niego na stoisku wtedy w Gliwicach na targach. Także uważam, że coś naprawdę przezajebistego dla pajęczarzy i nie tylko dla pajęczarzy. No uważam, że na pewno warto wziąć udział w konkursie. A co trzeba zrobić, żeby w ogóle wziąć udział w konkursie? Zjeżdżasz niżej i zostawiasz komentarz. W komentarzu masz napisać, jeżeli byłeś już na targach w Gliwicach, dlaczego chcesz tam być jeszcze raz, czyli co ci się tam podoba i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli cię tam nie było, napisz, co byś chciał tam zobaczyć i dlaczego akurat chcesz wchodzić w tą strefę terrarystyczną. Myślę, że dobrze wiecie, o co chodzi. Po prostu przekonajcie nas, dlaczego akurat na giełdzie w Gliwicach macie dostać taki zajebisty prezent. Oczywiście wytypuję wygranych do czwartku, do końca czwartku, czyli w piątek ogłoszę, jakie są wyniki u mnie na Instagramie. Tutaj macie Instagram mój. Oczywiście bilety wyślę Wam mailowo w pierwszej kolejności, a prezenty do odebrania przy moim stoliku na targach w Gliwicach, czyli przy stoliku tuż obok Adriana ze Spider Lublin. Będę miał swój stolik, będę też rozdawał plakaty specjalnie dla Was, specjalnie dla młodych terrarystów, którzy zaczynają. Ostatnio rozdawałem te plakaty głównie dzieciaczkom, które po prostu przychodziły zajarane, co jest na tych plakatach i to było naprawdę mega fajne, dlatego stwierdziliśmy, że zrobimy to jeszcze raz. A więc mordeczki, bierzcie udział w konkursie, właźcie na sklep, kupujcie holkonie dla siebie, bo uważam, że naprawdę warto i rozejdzie się to w moment. A z mojej strony na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten odcinek. Musicie jeszcze wytrzymać w tych roboczych warunkach wszystkich w każdym odcinku, bo po prostu nie jestem w stanie zrobić nic więcej, ale widzę, że nie możecie się doczekać praktycznie tego, co się wydarzy już za moment, kiedy pokażę Wam moją nową hodowlę. A na razie dziękuję bardzo, widzimy się w Gliwicach, bierzcie udział w konkursie, zamawiajcie holkonie, trzymajcie się, yo!